Pan Schwarzenegger wisi mi kiełbasę, już ja go podrasuję tak, że codziennie będzie sypał dukatami w moją stronę przesyłką poleconą z Beverly Hills do Żagania. Czy coś jeszcze do dodania? Panie Szwarcenegerze, ja w pana nie wierzę. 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 Panie Szwarcenegerze, ja nie wierzę, że pan mnie uratuje, jeśli do pana list napiszę, że przydałoby się parę tysięcy dolarów na uleczenie mojej godności materialnej. Panie Szwarcenegerze, ja w pana nie wierzę. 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 Fajnie pan się bije, napręża muskuły. Ho, ho, to co pan jadł, żeby panu urosły, to zapewne nie były brokuły. Mniejsza z tem, wszystko panu bym wybaczył, gdyby dałby mi pan na komunię zegarek czteroprzyciskowy. Panie Szwarcenegerze, ja w pana nie wierzę. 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 Dlaczego Polska się nie znalazła pod okupacją Stanów Zjednoczonych? Bo gdyby tak było, to bym mógł teraz latać samolotem po kalesony. Tymczasem nie, tutaj rosną drzewa, na nich rosną kleszcze. Jak długo jeszcze mam by zarobić na dentystę? Panie Szwarcenegerze, ja w pana nie wierzę. Panie Szwarcenegerze, ja w pana nie wierzę. Panie Szwarcenegerze, ja w pana nie wierzę. Panie Szwarcenegerze, ja w pana nie wierzę.